Świeccy komentatorzy, dziennikarze kompletnie tego nie zauważyli. Nie macie praktycznie śladu komentarza po tym. Natomiast ruszyli do boju, uwaga, pseudokomentatorzy uważający siebie za chrześcijan protestantów. Nawet diabeł cytował Słowo Boże i co z tego? Inny wymyślił, to Amerykanie mu kazali napowiedzieć, napisali mu to i on biedny musiał to przeczytać. Ale <laughs> najlepsi byli ci, którzy mówili, każdy mógł to przeczytać. No dobra, ale czemu każdy nie przeczytał? Czemu nie przeczytał pan Trzaskowski? Tym bardziej, że popierała go cała wierchuszka protestancka. Tak jest. Dokładnie tak jest. Wielu biskupów katolickich też popierało pana Trzaskowskiego, tylko się do tego nie przyznawali. A protestanccy przełożeni, biskupi, prezbiterzy przyznawali się do tego publicznie. Dlaczego go nie namówili, żeby zacytował Słowo Boże? A wiecie dlaczego? Bo ci wszyscy religijni duchowni nie wierzą Słowu Bożemu, nie wierzą Biblii.